Witam Państwa w kolejnym filmie Akademii Przedsiębiorczości. Witam Piotra, który jest ekspertem od bycia właścicielem marki, od tego, jak można na tym zarabiać. Piotrze, co daje przedsiębiorcom bycie właścicielem marki? Tak w dwóch słowach, dwie podstawowe korzyści.
Cześć Filip, witam Państwa. E, mamy konkretne korzyści podatkowe pod jednym warunkiem. Musimy być właścicielem swojej marki. I tu trzeba sobie zadać pytanie, czy twoja marka, drogi przedsiębiorco, jest twoja? Dwie korzyści bycia właścicielem marki. Wpływ na prowadzenie własnego biznesu, niezależnie od systemu rejestrowo-podatkowego, domen i tak dalej, czyli całej komunikacji marketingowej. I druga podstawowa korzyść, oprócz bezpieczeństwa biznesu, bo to z tym pierwszym aspektem się wiąże, to są korzyści finansowe i podatkowe. Mam tutaj na myśli budowanie wartości marki, wykorzystanie jej ewentualnie jako przedmiot licencji i w przypadku spółek kapitałowych rozwiązania bilansowe, czyli na przykład podniesienie kapitału, czy no, sprzedaż, która wiąże się z amortyzacją.
Okej. Piotrze, powiedz, jak długo się w ogóle zajmujesz tym tematem? Skąd taki pomysł, żeby zajmować się ochroną marek?
Własnością marek, bo tutaj pytanie jest takie, dlaczego przedsiębiorca powinien być właścicielem swojej marki?
Tak.
No, jest to temat, który powstał przy poszukiwaniu ścieżki odmiennej od współpracy z korporacjami, gdyż przez szereg lat współpracowałem i moja firma z dużymi międzynarodowymi koncernami typu Philips, Johnson Johnson, Glaxo, Ovita Nutricia i gdzieś pojawiły się na horyzoncie różnego rodzaju strategie nowe, między innymi Blue Ocean Strategy Hana Kima, którego zresztą obecność obsługiwałem tutaj w Polsce. I krótko, ta strategia mówi: porzuć czerwone oceany konkurencji, stwórz niszę, wypłyń na głębie, gdzie będziesz tworzył. Taką strategią, strategię buduje się między innymi przez połączenie dwóch lub trzech kompetencji, które do tej pory nie były połączone. Myśmy połączyli marketing, prawo i finanse. Istota naszego biznesu tkwi w przestrzeniach pomiędzy.
Super.
Sedno biznesu każdego przedsiębiorcy tkwi w rozwoju tego biznesu. Biznes musi być komunikowany. Często jeszcze kiedyś marka związana z biznesem była nazwiskiem właściciela, twórcy biznesu. Jeszcze takie marki funkcjonują, choćby jak Philips na przykład, czy Johnson and Johnson, też nasz klient.
Obecnie marki tworzymy, tworzymy nowe słowa i one są publikowane na rynku, głównie zresztą przez sieć internetową, komputerową. Nie interesuje nas ochrona, dlatego że jest to pojęcie dziewiętnastowieczne, które daje pasywne, nazwijmy to, jakieś zabezpieczenia i z reguły beneficjentem tej ochrony jest firma jako podmiot. Nas interesuje przełożenie pasji przedsiębiorców w konkretne korzyści finansowe, dlatego że firma jest tylko narzędziem do tego, żeby realizować swoją przedsiębiorczość. Stąd mówimy nie o ochronie, tylko o własności marki i o szeregu korzyści, które, które no, po drodze możemy budować.
Okej. O własności. Dobrze, więc jakie korzyści tak realnie daje nam bycie właścicielem marki? Opowiedz o tym, proszę.
Tak jak powiedziałem, no, ale to króciutko, jest to korzyść ochronna. O tyle jest ona istotna, że w dzisiejszym świecie nie to, że jesteśmy zarejestrowani w C I D G czy w K R S-ie, stanowi duże zagrożenie, ale to, że gdzieś się pokażemy poza pewien poziom, osiągając sukces, na przykład poprzez internet, stronę, domenę i tak dalej. I bardzo często jest tak, i, i tak, takie mamy case'y, przypadki, gdzie po prostu są atakowani nasi klienci, którzy nagle wyszli z skali polskiej na ogólnoeuropejską i okazuje się, że niechcący, nie wiedząc, naruszają, naruszają czyjeś dobra prawne, niematerialne i prawne. I wtedy mamy konflikt z dużą kancelarią, z reguły z dużym podmiotem międzynarodowym, który żąda zamknięcia biznesu pod tą nazwą, domeny i tak dalej. Co się z tym wiąże? Można zacząć od nowa, budować rebranding, wszystkie koszty i nakłady marketingowe stają się kosztami, a nie inwestycjami. Czyli tak na dobrą sprawę możemy zaczynać od nowa. My
Ja powiem szczerze, to nie tylko zagraniczne firmy może spotkać, bo mojego kolegę spotkało to w Polsce. Budował halę, wydaje się mało konkurencyjna branża i, i akurat wybrał sobie nazwę podobną do, do, do firmy, jak się okazało, większej. No i ta firma zażądała od niego oddania domeny i w ogóle przestania korzystania z nazwy i tak dalej. No, całe szczęście się wybronił, ale wymagało to czasu niestety i, i, i pieniędzy, żeby się wybronić.
Dokładnie tak, dokładnie tak. No my mamy takie przypadki na rynku F M C G, czyli dóbr szybko zbywalnych z kolei w branży na przykład spożywczej i mleczarskiej. Ale to byłby oddzielny temat, na, na który chętnie zapraszam na bezpośrednim spotkaniu przedsiębiorców, którzy będą chcieli nas odwiedzić. Natomiast drugie, mniej znane korzyści są związane z tym, że nasza marka, jeżeli ma poukładany cały aspekt prawny, czyli jest prawnie chronionym znakiem towarowym, ma jednocześnie zabezpieczone majątkowe prawa autorskie do swojej reprezentacji graficznej, tego w cudzysłowie logo, bo to są aspekty, które trzeba brać razem, Staje się potencjalnym aktywem, czyli środkiem, który przynosi dochód. I teraz odpowiednie poustawianie, my to nazywamy cumowaniem marki, na twórcach biznesu. Od razu powiem, na osobach fizycznych, które tworzą biznes, jeżeli się tak da, tak, nie dość, że zabezpieczają lepiej niż udziały, prawda, to stwarzają strony do potencjalnych umów. Czyli ja wtedy mogę myśleć o tym, żeby moje prywatne aktywo, którą jest marka, móc na przykład wynająć firmie, przez którą realizuję mój biznes. To są dwa różne rozwiązania.
Okej. Jaki z tego mam korzyści? Po co miałbym tak robić?
No, po co? Po pierwsze, jest dywersyfikacja pewnych wartości, które są budowane. Z jednej strony mamy firmę, która jest narażona w tym systemie rejestrowo-podatkowym, no choćby na utratę płynności finansowej, tak? Na firmie są budowane składniki majątku jako materialne, natomiast aktywa niematerialne, czyli marka, ewentualnie know-how, może być budowane w taki sposób, że stanowią moją prywatną własność, bo to moje know-how buduje tą firmę. Innego sposobu wyceny nie ma. Jeżeli coś się zachwieje z firmą, zawsze mogę otworzyć nową firmą, firmę pod tą marką, bo to jest moje prawo, domena i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli mam strony, konkretną korzyścią jest wypożyczenie danej marki firmie na zasadzie licencji i tu mamy...
Czyli ja moją prywatną markę, którą stworzyłem, no na przykład, nie wiem, Hotel Senator, tak?
Tak.
Wypożyczam, ja jako Filip Proko wypożyczam firmie Hotel Senator Spółka Cywilna, e, bo ja jestem jej twórcą i właścicielem, tak? I z tego tytułu, rozumiem, mam jakieś korzyści.
Dokładnie tak. Tak, ty masz zawsze po, po, po swojej stronie korzyść w postaci tantiem właściciela marki i do pewnego progu finansowego, jest to sto siedemdziesiąt tysięcy aż dochodu rocznego, osiemdziesiąt pięć tysięcy, czyli połowę tej kwoty masz bez podatku, bo to ci gwarantuje zwolnienie z tak zwanego kosztu uzyskania przychodu dla twórcy. Znaki towarowe w tej chwili w nowych przepisach są podłączone pod przepisy niejako prawa autorskiego i korzystasz z tego, z tego benefitu.
Czyli jestem jakby artystą, który stworzył swoją markę i dlatego płacę pół podatku jak to artyści, tak jak za utwory muzyczne.
Powiem tak, nie obrażając artystów, jesteś artystą plus, dlatego że masz jeszcze prawa, <laughs> które są udokumentowane, czyli te prawa gwarantują ci takie dochody. Natomiast po stronie twojego biznesu hotelu, tu już jest analiza, bo jeżeli to jest spółka osobowa, no to jest to przełożenie środków z korzyścią podatkową, bo one tam wejdą w koszt. Natomiast jeżeli jest to spółka kapitałowa, no to mamy zupełny samograj, dlatego że możemy albo amortyzować tę kwotę, czyli obniżać podstawę opodatkowania bezpośrednio, albo no, gdyby na przykład była to marka dedykowana, którą moglibyśmy wypożyczyć na okres do roku czasu, moglibyśmy całe sto siedemdziesiąt tysięcy zaliczyć w koszt. Oczywiście zaraz mnie zapytasz, czy to tylko tyle.
Uprzedzę, markę możemy dzielić na części, czy też prawa do marki i jeżeli jest dwóch współwłaścicieli, czy trzech współwłaścicieli marki, najlepiej w równych częściach, no to mnożenie jest proste.
sto siedemdziesiąt razy ilość właścicieli. Super. Czyli generalnie rzecz biorąc tak, jed-, podstawowy zysk jest taki, że od połowy tej kwoty nie zapłacimy, od połowy stu siedemdziesięciu tysięcy nie zapłacimy podatku dochodowego, czyli mo-, e, czyli generalnie rzecz biorąc można powiedzieć, że oszczędzamy podatek dochodowy od tam osiemdziesięciu tysięcy z hakiem, tak? E, więc to jest pierwsza rzecz. W firmie byśmy go zapłacili, a jak przeniesiemy go poprzez własność na siebie, to nie zapłacimy, więc tu jest pierwszy zysk. Drugi zysk jest taki, jeżeli mamy spółkę osobow-, z osobowością prawną, to jak gdyby wytransferujemy pieniądze na zewnątrz, bez zusów, bez podwójnego opodatkowania, po prostu zupełnie legalnie wyjmujemy pieniądze ze spółki z osobowością prawną i wkładamy do naszej kieszeni i wszystko jest zgodnie z prawem, tak?
Lepiej bym tego nie ujął.
Piękna sprawa. Czyli generalnie rzecz biorąc, nie dość, że jesteś właścicielem marki, nikt ci jej nie może zabrać, to jeszcze co roku zyskujesz paręnaście tysięcy na oszczędności podatkowej i jeszcze tego możesz sobie dowolnie przenosić, że tak powiem, środki z firmy do własnej kieszeni.
Dokładnie.
No, moi drodzy, czy jest się nad czym zastanawiać? Mnie się wydaje, że nie.
Tak, my to nazywamy inną perspektywą prowadzenia biznesu i taką już maksymę ukuli tutaj w firmie, że jak budujesz swoją markę, to firmę zbudujesz zawsze, ale odwrotnie niekoniecznie. No i to jest jakby ten przykład startupów czy firm, które startują i, i jakiś tam duży procent no, nie wytrzymuje tych pierwszych trzech lat. Natomiast konsekwencja pewna, prawda, w budowaniu marki na rynku poprzez firmę, bo firma jest narzędziem wtedy, mamy troszeczkę inną perspektywę i na co innego kładziemy nacisk wtedy. Także marka służy do tego, żeby budować jej wartość wycenialną. Te przykłady zastosowań dokładnie tutaj ująłeś. Pamiętam z rozmów, żeśmy też wspominali o takich czynnikach, które też bezpośrednio istotne są dla nas jako osób fizycznych, że dzięki marce licencji budujemy swój osobisty dochód, który daje nam zdolność kredytową. Na przykład jeżeli...
No tak, to jest bardzo istotne, bo zbudowanie zdolności kredytowej często bywa kosztowne. Niektórzy robią naprawdę wiele dziwnych ruchów, żeby tą zdolność sobie zbudować i muszą za to zapłacić. A tu zarabiamy właściwie jeszcze na tym, że budujemy sobie zdolność kredytową, więc jest to bardzo sensowne.
No tak, no to jest troszeczkę taka zasada biblijna, bym powiedział. Masz, to będzie ci dodane, tak? Jak umiesz zarządzać. <laughs> To...
Pięknie, pięknie, to mi się bardzo podoba. Oczywiście, drogi Piotrze, muszę zapytać, rozumiem, że tą usługę za zielone dla naszych przedsiębiorców jako członek świadczysz, więc pomożesz naszym przedsiębiorcom.
No tak, ponieważ nasza praca powinna mieć ekwiwalenty, zawsze jakieś. No zielony się dobrze kojarzy. Także tak, robimy w tym momencie nowe otwarcie w Zielonym. Zapraszamy na spotkania bezpośrednie na Akademii, czy do kontaktu bezpośredniego, dlatego że no, spotkania już takie bezpośrednie nazywamy konfesjonałem.
E, dlatego, że mówimy prawdę i tylko prawdę i wtedy możemy zbudować strategię i rozwiązania. E, zarówno jeżeli chodzi o no, zamianę tych wartości niematerialnych i prawnych na potencjał materialny, no jak i budowy pewne strategii, no chociażby sukcesji biznesu dla mniejszych przedsiębiorców, którzy są w innej skali, a też na spojrzenie na biznes no, trochę z innej perspektywy.
Gdybyście mieli ochotę poznać osobiście Piotra, to na następnej Akademii będzie oczywiście u nas gościł w Starachowicach, więc zapraszamy wszystkich. Jeżeli Wam się spodobał temat, to kontaktujcie się bezpośrednio z Piotrem. Można do niego kontakt znaleźć u nas w biurze Zielonego. Ja Ci dziękuję bardzo za Twoje jakże praktyczne porady. Ja uważam, że zawsze łatwiej zaoszczędzić niż zarobić, więc jestem zwolennikiem oszczędzania. Jeżeli ktoś z Was uważa tak samo, to zapraszamy i do zobaczenia w kolejnych filmach. Dzięki, Piotrze.
Dziękuję, pozdrawiam.